Siema, ja jestem Pablo i zapraszam was do kolejnego odcinka po bardzo długiej przerwie serii Pokemon Fire Red. Okej, jestem w tym miejscu, co byliśmy chyba w poprzednim odcinku, nie wiem, zgaduję. Znaczy, <laughs> zgaduję, no mamy odznakę już. Kurwa, nie to. No oczywiście, Pokemony jakby co od razu mówię, że mam inne itemy, też inne. Nie chciało mi się wszystko tak perfekt robić. Jak wtedy w ogóle, że jak zacząłem sam sobie grać, no to właśnie w połowie już jakby miałem trzecią odznakę, to mi się zachciało właśnie, że może nagram, no i nie chciało mi się wszystko tak robić, a w ogóle nudne Pokemony miałem. Wtedy skończyliśmy gdzieś tutaj chyba. Tu pójdziemy, ale za chwilę. Na razie idziemy, aha, no tak. Pokażę wam poki, jakie złapałem. Oczywiście zasada taka jak wtedy. Czekajcie. Ok, jestem z powrotem, poszedłem sprawdzić, czy dobrze jest z dźwiękiem. No, wydaje mi się, że jest dobrze. Dobra, no to teraz Oug. Pokemony normalne. Clefairy, Jigglypuff, Meowth, Rattata, Eevee, Raticate, Doduo, z walczących Machop, Mankey, trujący oczywiście Nidoran, Samiec, Ekans, Zubat, psychiczny Drowzee, tutaj to są jakieś zastępcze, trawiaste tylko Oddish, nie pamiętam, czy wtedy miałem jakieś inne, z kamiennych Onix, Dugtrio, Geodude i Diglett, z elektrycznych Voltorb, okej, Voltorb. Pikachu, no nie zdołałem złapać, ale na pewno złapię. Nie martwcie się, po prostu nie chciało mi się szukać, w innym miejscu się znajdzie, bo ich będzie dużo. Z robaków Paras, Kakuna, Caterpie, Weedle. Ogniste Growlithe, lodowy żaden, latający Pidgeotto, Spearow, no ewoluuje mi Pidgeotto, bo na początku myślałem, że go będę nosił, ale jednak nie. Z wodnych, no nie mam, ale złapię sobie, kurwa ma, dobra. Złapię sobie w tego, później Magikarpa, ale zapomniałem teraz, więc okej. Teraz jakie Pokemony mam przy sobie? Przy sobie, kurwa, przy sobie mam Pokemony. Hitmonchan 32, Charizard 43 i Mr. Mime, tak, 43. Tutaj on jest wymiany, można go tam, gdzie Flesza się zdobywa, właśnie gdzieś tam zdobyć, za Abrę wymienić. No i dobra, takie mam właśnie Pokemony, a takie zobaczycie podczas walk. Czekajcie. Ok, jestem z powrotem. Tutaj coś jeszcze sprawdzę teraz.
Czekajcie, jakieś to Pokemon miałem wziąć, okej. Tak, jego, dobra. Tutaj nikogo. Tutaj też nikogo, nikogo, nikogo. O, tego chuja. Dobra. Jeszcze dwóch chuj. Pamiętam, że miałem wziąć. To jest normalnych raczej. Kurwa, gdzie te normalne? Tu są. Teraz zobaczycie kilka ewolucji oczywiście. Gdzie ja to mam? Tutaj, tutaj, na pewno. Okej, gdzieś to tutaj. O, jest. No to zrobimy sobie z Fire. Nie, nie, nie Firestone. Nie. Thunderstone, nie. What? Czekajcie. Nie, mam dwa Firestone, więc będzie git. Dobra, Eevee będzie na ewoluowe Flareona. Dobra, nie popisuj się, kurwa. Dobra. Kolejny to będzie Lifestone tylko jeden? A no tak, jeden miał być. Czemu Oddish? Aha, no tak, musi jeszcze raz ewoluować, zapomniałem, sorki. Mój błąd. Czekajcie, bo jeszcze tutaj Moonsona trzeba znaleźć. Jest Moonstone. Jigglypuff. Ewoluuje na Wigglytuff. Chuj, Wigglytuff i pierdoli to, jak to się tam wymawia. Chuj może nawet wymawiać i tyle. Deponuj. Dobra. No nie do trawy, kurwa. Kamienne, elektryczne, ogniste, lodowe, lód, wodne, normal. Czekajcie, bo jeszcze muszę podjąć kilka poków. Dobra, ogniste. Dobra. I jeszcze jedna ewolucja. Jeszcze dwie, znaczy się. Clefairy. Czekajcie, zjem sobie coś. Clefairy, ewoluował w Clefable. No jeszcze jedno, kurwa. Firestone. Dobra, Firestone. Growlithe, ok. I będzie nam ewoluował w Arcanine. Tak? Tak. No właśnie, Arcanine. Teraz posegregować je. O kurwa. Ognisty. Chuju tu. Czekaj, tutaj. Normalne. Czekajcie, bo trawiaste muszę znaleźć, a dobra. Tutaj będzie, no.
Kurwa mać. No, mylą mi się te przyciski pieprzone. Znaleźć tutaj te trawiaste, o. Do ognistych, do ognistych. No i zaraz zobaczycie, ile mam poków, tylko znowu czekajcie. Okej, jestem z powrotem. I napierdzielamy, tylko zobaczę. Kurde, mylą mi się te przyciski. Pokédex. Złapanych 37, spotkanych 88. No i to znowu jest naciągane, bo Gyaradosa chyba nie spotkałem, a mam jakieś tam kilka i Golema chyba też spotkałem, a go nie spotkałem tak naprawdę. No jakieś bugi tu są, tak jak w jakimś tam odcinku, nie wiem, czy jak to sam nagrywałem, Charizarda spotkałem na normalnej takiej drodze. Nie wiem czemu, ale mam cały czas... A nie, dobra. Cały czas 20 FPS-ów i się jakby zacięło, nie? Dobra, tego geja trzeba pokonać. Ja wiem, jakiego on będzie miał Pokemona, bo on zawsze ma tego samego na początku Pokemona i na pewno nie będzie walczył z Hitmonchan. Będzie Charlie, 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 Charizard, Charizard. Hej, Michał, co cię tu sprowadza? No, Michał, bo tak mam na imię, więc dlatego dałem Michał, bo właśnie tak jak mówię, że na początku myślałem, że będę nagrywał, sobie sam grał, więc dlatego nie Pablo. I zaczynamy. Powiedzcie mi, co może taki Pidgeotto zrobić. Uuu, szybszy jest. Gnój. Slash powinien go zabić, ja nie jestem pewien. A kurwa je. Dobra, wing attack. Zdychaj, szmatko. Dobra, po co to nie jest walka jakaś elitarna czwórka. Wartortle. Meme. Dlaczego? On ma atak trawiasty. Magical Life. A jak widzicie, trawa. Chociaż to też powinien być też psychiczny, no ale ataki nie mogą mieć dwóch typów, więc spadaj, Wartortle. No jak widzicie, Pokemony naprawdę mocno podekspiłem. Nie wiem, czy będzie ktoś miał jakiekolwiek szanse. Znaczy oczywiście elitarna czwórka będzie mieć duże szanse. Kurwa, nie popatrzę, jakiego ataku używam i spieprzyłem. Dobra. No widzicie, tutaj takie mam. Sky Upcut. Spudłował. Jeszcze rzadko jebnie skurwysyna. Zdychaj w końcu. No yes.
Execute. O, nie wiedziałem, że on ma jeszcze tyle poków. Czekajcie. I Hitmonchan zostanie. Dlaczego? Bo ma Thunder Puncha? Nie, bo ma Fire Puncha. Zakurwi mu z ognistej pięści. Jeb! I prawie zdechnął. Ale dobra. U, Confusion. Nie łaczę. U, widzieliście krytyki. Ledwo co mi zabrał. Dobra, nie ledwo, ale naprawdę malutko. Kadabra. Kadabrę. Na Kadabrę użyję, oczywiście na pewno nie jego. Użyję Mima. Jakoś sobie poradzi. A Psybeam i powinno być po nim. Nie. Takelem bym go zabił. Normalnie Mim to by go zabił slashem. Splashem znaczy się. Nie no, żartuję. Nikt nie zabije splashem, tylko Chuck Norris. Ale dobra, jeszcze wam pokażę, jakie mam staty te moje durne Pokemony. Charizard, no patrzcie sobie. Zatrzymajcie sobie albo coś tam. No jak widzicie, u niego najlepsza specjalna obrona. A u niego specjalna obrona też i specjalny atak. I szybkość. Dobra. Oczywiście ja już mam te plany co do jakich Pokemonów. Kolejnego Pokemona złapiemy w następnym mieście dopiero. Kurwa, nie chcę mi się z nimi walczyć. Czekajcie, bo tu mim musi być. Dobra, szybko nakurwiamy i tyle im. Tak jep, jep, jep. Nie? No. Okej, jestem z powrotem. Przerwało mi nagrywanie, jak zawsze. Okej. No to co by tu zrobił? Ja psychikiem wszystkich będę napieprzał. Czekajcie. Tak szybko? Czekajcie, bo nie mogę się poprawić. A chcę szybko, żeby mieli kilka poków, to... O kurwa, co oni mają po jednym? Jeszcze takie słabiutkie. Dobra, ja jestem silny. Okej, poprawiłem sobie miejsce nagrywania, bo miałem chujowo. Najtrudniej mówiąc. Dobra. O, tam jakaś suczka jest. Może ją wyruchać. Kurwa, zapomniałem, że to są te jebane skurwysyny w dupę. Jebać was. Nie chce mi się ich łapać podczas nagrywania. O, ty kurwo. Urku, aku! Jestem kurwą. Dobra, zajebać gnoja raz i będzie miał. Będę tu podskakiwał, skurwysyn jeden, nie? No. Kto powiedział nie? No, teraz przypierdolę w mordę. O, znowu. Kurwa mać. I 44.
Bądź przeklęty, kły! Okej. Psychik. Fajne. Gastly. I kolejny, o kurwa, nudne to się staje, naprawdę. Nie no, raczej tego nie nagrywałem, jeśli nagrywałem, to chujowo wyszło, więc dobra. Czekajcie, muszę pójść po Pokibola. Kibola, Pokekibola. O. No nie zauważyłem, czy ma jakieś baby. Nie ma, sami mężczyźni, kurwa, team mężczyzn. Będzie seks biurowy, the gayów, Nieładnie. Z różnych <laughs> narodowości. Dobra, koniec tych sprośnych żartów. Nie ma tu czasu na takie jebane żarty. Kurwa macie, o Cubone, jego trzeba zajebać, bo on mi się nie podoba, ten Pokemon. Jak mu zakurwie w tą czaszkę, to mu się przewróci na drugą stronę. Tak jak było to w anime. Okej. Okay. Nie pamiętam, czy z tą suką walczyłem. No nie. Znaczy tak. Co ja pierdolę. Chciałem was okłamać, ale nie wyszło. Dobra, 12, kurwa, nie bariera. Tylko 12 FPS-ów, kiedy przyspieszam, okej. No dobra, walić to. A teraz film może nie być super, mega epicki, ponieważ nie wiem, jak to wyjdzie, ale na pewno to zmienię jak w następnym odcinku, bo teraz nie wiem, jak to wyjdzie, zobaczę i wtedy się okaże. Ja tutaj na przyspieszeniu, mam nadzieję, że mi to nie przyspieszy tam głosu, obrazu, chuj wie czego, czegoś tam. Wtedy hipercamem nagrywałem, teraz bandicamem, bo hipercam mi nawalał, bo już go usunąłem. I jak jeszcze raz pobrałem, to było to samo. Coś chujowe wyszło. Ale mnie plecy napieprzają, jestem naprawdę w złym miejscu. No znowu bariera. Ba! Dobra, jestem z powrotem. A jak mnie plecy, musiałem je... Co to? Musiałem je rozruszać. Okej. No to będzie już koniec odcinka za chwilę. No to mogę już powoli się żegnać, ale to jeszcze chwilkę. No z taką siłą moich poków to nie jest zbyt ciekawe, no ale dobra.
Ja tu nie jestem, żeby wam pokazywać, jak przegrywam, tylko wręcz przeciwnie, żeby pokazać wam, jak przejść i wygrać. I o co chodzi w tej jebanej grze, bo ona jest dla chorych ludzi, naprawdę. To jest po prostu... Naprawdę na YouTubie to kurwa od chuja tych Pokemonów, tych zasranych Minecraftów. Grałem w Minecrafta, żygać mi się chciało. No i mi się długo, długo nie pograłem, naprawdę. 2 dni grałem i powiedziałem jebać to i chuj, nie chciało mi się grać więcej. No. Ale git. No kurwa, nie chcę mi się z tobą walczyć i znowu mnie plecy bolą, nie no, chora pozycja. Będę chyba rzadko nagrywał poki, bo nie wiem czemu, ale mam chujową pozycję do poków. Wybrałem sobie taką. Dobra, szybko. Hunter, jego jeszcze chyba nie było. 45 level i równa setka. Kurwa, ile tego jeszcze będzie? Ile można czekać, to ja tego nie rozumiem. Psybim. <laughs> Używam psybyma, hahaha. Gastly. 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 Okej. No znowu Gastly, kurwa, jebcie się wszyscy. Ile tych Gastly mogą być? Schowaj zęby, wampirze jeden. No ten meme w ogóle wygląda od tyłu. Jakby macał chorego przez ścianę. Okej. Okej. K, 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 K. Zajebie cię, zajebie cię. A widzicie, tutaj jest strasznie małe. Strasznie mało właśnie Pokemonów duchów. Jest tylko 3 rodzaje. Ale będę nagrywał różne poki, więc zobaczycie, jakie różne poki na moim kanale. Emerald, jakieś tam blue, red, yellow, chuj wie jakieś. Jakieś tam się ściągnie, nie? No. Ja mam wszystkie poki na płycie, ha ha ha. Napierda. Lam suchary. Ready Sandy. O kurwa, to będzie ten gnój, który jest potęga. Potęga i chwała na wieki. Pierdolę, nie robię sobie jaj z kościoła. Bo będę pojutrze szedł do kościoła. A? No tak, naprawdę was zaskoczyłem? Tak. Niedzielę i święta <laughs> nakazane. Dobra. O, to ja to mam? A przez chwilę myślałem, że tego nie mam, ale dobra. Dlaczego Hitmonchan? Bo on ma Ice Puncha i go nakurwi. Mu na 2 hity go.
Na 4 hity go weźmie. Co mnie w chuja chcieliście zrobić? Damian, idź stąd, no. No idź stąd, idź stąd, no. Haha, w chuja was zrobiłem, nie ma żadnego Damiana. Pierwsze słyszę takie imię. No już myślałem, że mi jeszcze raz nakurwi. I zdychaj, bo prawie przez ciebie Hitmonchan zdech. No, no. Dobra. Jest git, git. Czekajcie, tutaj wezmę też jego, on musi expi, bo ma malutki level. No, mi się te przyciski naprawdę mylą. Gdzie są poty, poty, poty? Muszę się wypić. No nie chcę 200 brać. O, jest 50, kurwa, ślepy chuju. Za kurwie zaraz. Dobra. Nakurwiamy. O, fajnie. <laughs> Hitmonchana dostaje się z 26 piątym levelem i w 26 uczy się trzech ataków. Fire Punch, Fire Punch, Ice Punch i Thunder Punch. Więc jest epicki. Dobra, jeszcze raz mu zakurwi i tyle. Musi mieć levela w końcu. Golbat. Pójdzie na dwa hity też. Albo na trzy, nie wiadomo, ale mówię, że na dwa i tyle, tak ma być. No, dobra. 33 level. Jest Spox. Dobra, fajnie. Nie zapomnisz mi tego, ja ci też. Ten odcinek będzie krótszy, nie... No, taki bardziej informacyjny. <laughs> O, te chuje mam, ty chuj. Dobra, zakurwi mi ze sk upercuta, ha, ha, ha. Ale gnój. A, przecież... Okej, przerwało mi nagrywanie na nie wiem kiedy, ale dobra, ten Koffing zrobił self-destruct, no, pierdolą i tyle, no. Pierdolą gruszkę. Kopnął w kalendarz. Okej, okej. Psybeam powinno być po tym chuju. Chociaż jest gruby i twardy, mówiłem. Okej. Jeszcze raz Psybeam. Psy. Psy beam, he. Używam psiego promieniu, ha, ha, ha.
Kurwa, chuj mnie widział. Daleko widzący. No dobra, zdechnij w końcu, Hitmonchan. I tak długo nie pożyje zapewne. O. I taki skład, jaki właśnie powoli robię, to taki zostanie do końca. Tak, tak, tak. Ratata, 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 ta, ta, sarapapa. No wiedziałem, kurwa. Ratata, to jest kurwa. Mim przewyższył Charizarda. Trzeba Charizarda expi na tych szczurkach. No, spać mi się chce z takimi nudnymi. Raticate. Kurwa, Skype. Nie wiem, czy to jest, nagrywa się, nigdy nie widziałem. Nie oglądałem, żeby ten, no ale chuj. To jest Skype, Skype, Skype. <laughs> Jestem hardcore. Dobra, trzeba napierdalać i mieć dużo bit. Ale urwał. Nie wiem, czy wy to słyszeliście, no ale u mnie coś pierdolnęło. Achtunga. No i to tyle. Mam nadzieję, że się ten odcinek podobał. Oczywiście oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No, udostępniajcie itp., itp., dawajcie widzów. No, oczywiście, bo czekam na to. <laughs> Nie no, dobra. Trzeba napieprzać, żeby mieć widzów, nie? W chuj trudno się wybić na tym zasranym YouTube'a. Trzeba walić ten sobie gruszkę przy nagrywaniu i wtedy dopiero będziesz miał widzów, tak. I masz jeszcze Freda, tak. I dopiero wtedy będziesz miał miliard widzów i nawet więcej. Więc ja się z wami żegnam w tym oto. Czekajcie, muszę znaleźć takie epickie miejsce, nie? O, kolejne miasto to będzie tutaj, oczywiście, tutaj szybciej przyszedłem sobie, bo Hitmonchana musiałem zdobyć, ale pójdę jeszcze w inne miejsce, a nie wiem, czy to będzie kolejne, nie, to nie będzie kolejne, kolejne będzie inne miasto, nie wiem, czy to tam mam iść, czy tam, ale pójdę najpierw tu, bo tu jest coś fajniejszego i tutaj. I koło Snorlaxa się położymy. No i narka. Pomyliły mi się przyciski. Kurwa, dobra. Ja się żegnam i będę musiał tam jeszcze raz dojść. Narka.